Rodzinny kapitał opiekuńczy to nowe świadczenie, które Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie przyznawał od pierwszego stycznia nowego roku. To świadczenie będzie przysługiwało rodzicom na drugie i kolejne dziecko w rodzinie od dwunastego do trzydziestego piątego miesiąca życia dziecka. Innymi słowy, będzie przysługiwało od miesiąca, w którym dziecko ukończy pierwszy rok życia, do miesiąca poprzedzającego trzecie urodziny. Rodzinny kapitał opiekuńczy będzie wynosił maksymalnie łącznie do dwunastu tysięcy złotych i będzie przysługiwał w ratach miesięcznych. Sam rodzic będzie wybierał, czy chce pobierać po pięćset złotych przez dwa lata, czy może po tysiąc złotych miesięcznie przez rok. Rodzicom, którzy już teraz mają dwójkę lub więcej dzieci, też będzie przysługiwało to świadczenie, przy czym obliczone proporcjonalnie od pierwszego stycznia do ukończenia przez dziecko trzydziestego piątego miesiąca życia. Wnioski o rodzinny kapitał opiekuńczy będzie można składać w ZUS od pierwszego stycznia i te wnioski będzie składało się drogą elektroniczną, czyli za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych ZUS, bankowości elektronicznej bądź portalu Empatia. Wypłaty tego świadczenia będą bezgotówkowe na wskazany przez rodzica rachunek bankowy.